Cześć, z tej strony B123 i witam Was w kolejnym odcinku z serii Kingdom Rush Extra. A zarazem jest to znowu kolejny odcinek, który zapowiedziałem w poście na karcie społeczności i jest to druga część poświęcona magicznym artefaktom. Tym razem przyjrzymy się magicznym artefaktom takim o mniejszych gabarytach, będących orężem czy jakimś takim po prostu mniejszym artefaktem typu klejnot. Jeszcze tutaj umiejscowiłem ze dwa takie większe, których po prostu w tym poprzednim odcinku nie umieściłem. Zebrałem tutaj dość sporą część tych artefaktów, poznając życie nie wszystkie i jeśli wychwycicie, że coś jeszcze powinno znaleźć się i powinno po prostu znaleźć się na takim odcinku, powinno zostać omówione, no to piszcie w komentarzach, w razie czego powstanie trzecia część i zamkniemy już ten temat magicznych artefaktów wtedy ostatecznie. Wybrałem tutaj kilkanaście pozycji, które oczywiście omówię i myślę, zaczynamy. A omówienie ankiety na koniec nie będzie, bo opcji tej nie dawałem do ankiety, jest to po prostu kontynuacja tego wątku, co już był, tak samo jak w przypadku legendarnych bestii, więc myślę, możemy ruszać. Pierwszym artefaktem jest artefakt dzierżony na tej grafice przez Lorda Malagara, Młot Wieków. Młot Wieków był przechowywany w Hammerholdzie i był bardzo potężnym artefaktem, ponieważ za jego pomocą można było zniszczyć specjalne kryształy, które więziły Umbrę. Malagar chciał wykorzystać Umbrę, ale no chciał wykorzystać Umbrę, Umbra wykorzystał jego, został uwolniony. Malagar spadł w tą przepaść. No i mamy te w DLC Hammerhold te takie cienie i bardzo prawdopodobne, że nie jest to zwykły easter egg, a Malagar jakoś tam się ukrywa i powrócił. Natomiast o tym może też kiedyś będzie odcinek, ale to nie o tym dzisiaj. Dzisiaj mówimy o magicznych artefaktach, no i właśnie Młot Wieków był na tyle potężny, że za jego pomocą można było zniszczyć te specjalne kryształy, które utworzyli potężni magowie, by Umbrę wieki temu uwięzić. Kolejnym magicznym artefaktem, kluczowym w świecie Kingdoma, od niego to się wszystko zaczęło, jest łza Elin. Łza Elin przechowywana w świątyni, a właściwie w ruinach już świątyni podczas wydarzeń Kingdom Rush Origins, bogini Elin. Bogini Elin stworzyła tę łzę, po prostu taki potężny artefakt. Smok Faustus, który później stał się Bonhartem, miał tą łzę chronić. A elfy tutaj czciły boginię. Był tu taki klejnot, który znajdował się w środku pierwszego elfickiego miasta. Takie serce miasta, można by było powiedzieć. No ale wszystko potoczyło się inaczej. No i stało się bardzo wiele złych wydarzeń.
Łapy na klejnocie chciała położyć i pajęcza królowa Mactans, i królowa elfów Zmierzchu Malicia. Splugawiły one złą magią ten klejnot i jeszcze z nich, z racji, że obie się na niego rzuciły, no to powstała taka abominacja zwana jako pajęcza bogini. Pajęcza bogini została w porę powstrzymana, no ale miało to negatywne skutki na inne postaci. Sam klejnot użył właśnie swojej laski, swojego kosturu Vez'nan, który ostatecznie szedł już na ścieżkę zła, został tym czarnoksiężnikiem, został mrocznym władcą, został głównym czarnym charakterem, antagonistą całej serii. Faustus nie wypełnił roli strażnika, upadł, stał się nieumarłym smokiem Bonhartem. No i generalnie wszystko się zaczęło. Mamy wydarzenia z Kingdom Rush 1, mamy najazd Veznana na Królestwo Linerii, na ich sojuszników, mamy Wielką Wojnę, później mamy działania właśnie Lorda Malagara, uwolnienie Umbry, ale też powstrzymanie go w porę. No i mamy wydarzenia z Vengeance, gdzie to Vez'nan ostatecznie podbija cały świat. Potem jeszcze mamy oczywiście zwrócenie się Overseera w stronę świata Kingdoma. I tak to się wszystko potoczyło. Także no kluczowy artefakt, jeśli chodzi o całe uniwersum, mający, jak widzimy, wiele zastosowań, bo potrafiący i może on być użyty i w jakimś kosturze, by go wzmocnić potęgę użytkownika i samego oręża. Może zostać użyty też do przekształceń, tak jak pajęcza bogini chociażby powstała. Także no tutaj widzimy naprawdę wiele zastosowań ma ten klejnot i nie ma się co dziwić, no bo jest to klejnot stworzony przez boginię elficką. No ale dalej mamy właśnie kostur Veznana. Generalnie wszystkie kostury i jakieś takie magiczne bronie, magiczną broń, magiczny oręż różnych potężnych postaci możemy traktować właśnie jako magiczne artefakty. No ale takie z najbardziej charakterystycznych broni jest laska Veznana, kostur Veznana, którego używał oczywiście do walki, tak? Do rzucania zaklęć. Bardzo potężny oręż, no i bardzo potężnym bytem też był sam Vez'nan i jedna z najpotężniejszych postaci niewątpliwie w całym uniwersum Kingdoma. No Vez'nan miał naprawdę multum zdolności, potrafił się teleportować, potrafił przywołać jakieś deszcze takich zaklęć ofensywnych, potrafił się zamienić w potężnego demona i tak dalej, i tak dalej. Także naprawdę klejnot ten dawał mu wielką siłę. Dalej zostajemy w klimacie Kingdom Rush Vengeance, jak już tutaj zacząłem mówić o tym podboju Veznana. I tutaj na grafice mamy Paragona, czyli specjalnego paladyna. Trzech było ich. Specjalnych takich właśnie żołnierzy, rycerzy, paladynów króla Denasa, ale nie o nich. A magicznym artefaktem, jaki chcę tu omówić, jest serum, jakie zostało podane tym wojownikom. Dzięki niemu urośli oni do potężnych rozmiarów i mogli się zmierzyć z arcydemonem.
I generalnie no, mieli nadludzką siłę, tak, z racji na swoje gabaryty. Oprócz tego przedmiot ten był na tyle magiczny i na tyle potężny, że oprócz tego, że zmienił samych wojowników w takie wielkie istoty, no to też bez problemu zmienił od razu ich oręż oraz zbroję. Właśnie żeby pasowało do ich obecnych rozmiarów, do ich obecnych gabarytów. Bo wątpię, żeby Denas miał przygotowane takie wielkie zbroje i wielkie młoty dla swoich wojowników wcześniej. Ja myślę, że to serum było jeszcze jakoś dodatkowo może przez magów z miasta Lozagon przygotowane, że i zamieniło zbroję, tak, że po prostu nie sam rycerz się zamienił i zbroja na nim się rozpadła pod wpływem tego, jak on rósł, tylko zmieniła się razem z nim. Kolejnym przedmiotem jest młot Thora. Młot Thora oczywiście dzięki niemu Thor potrafił władać piorunami, władać właśnie tą magią, tą mocą, której był przedstawicielem. Ciskał tutaj potężne wiązki promieni we swoich wrogów. No i jeśli działał ten młot tak samo jak chociażby w komiksach czy w mitologii, no to pewnie też na nim wykorzystywał go do innych celów. Może potrafił go wykorzystywać do lotu, tak jak to było chociażby właśnie w Marvelu. Może jeszcze miał jakieś inne zastosowania. No po prostu takim młotem też mógł uderzyć, walczyć wręcz, także chociażby te kilka zastosowań jednak taki oręż posiadał. Kolejne magiczne artefakty to magiczne czaszki Bruksy. Te, które ją otaczają, te, z których czerpie ona też część swoich mocy. Bruxa to wiedźma voodoo, pojawiająca się w Kingdom Rush Frontiers, swoją drogą moja ulubiona bohaterka z tych takich pierwszych, jeśli chodzi o nawet może i wszystkie części. Naprawdę bardzo przyjemnie się Bruxą gra, bardzo fajnie ona kroi tych przeciwników, ale nie o tym. No magiczne czaszki unoszą się, podążają za tą użytkowniczką magii, dając jej niejako właśnie taką wsparcie, jakieś aurę i też może ona czerpać z nich moc, także niewątpliwie są to artefakty magiczne. No i sam kostur, jak widzimy, czarodziejki też jest przywiązane są do niego czaszki, także no z tymi czaszkami jest to nieodłączny element Bruksy. Kolejny dość nietypowy artefakt, dynia, którą ma na głowie Jack Lantern, czyli Jack Dyńka. Jack Lantern, bardzo ikoniczny, charakterystyczny bohater, jeśli chodzi o uniwersum Kingdoma. Niegdyś był wielkim rycerzem, wielkim wojownikiem królestwa Valardul, ale stracił on głowę w dość nietypowy sposób.
Ponieważ został trafiony przez kulę armatnią, która urwała mu głowę. Może się wydawać to trochę dziwne, dla niektórych może komiczne, ale tak to było opisane. Oczywiście Jack otrzymał swój odcinek na moim kanale. No i zamiast głowy nosi on dynię, która pali się, jakby była zapalona w środku i stanowi po prostu głowę tego wojownika, żeby nie był on bezgłowym jeźdźcem. Niewątpliwie jest to magiczny artefakt, ponieważ dynia nie psuje się, cały czas się świeci, nie wypala się i Jack za jej pomocą też jest w stanie wyrażać emocje, mówić. Także i możemy w nim dostrzec też to, jakie ma intencje, także jest to faktycznie wojownik, bo jakby nie miał on żadnej głowy, no to nie wiedzielibyśmy, o co chodzi też trochę, tak? A tak to może się zaśmiać, może nam zrobić groźną minę i tak dalej, i tak dalej. Kolejnym takim przedmiotem, artefaktem, który uznałem za magiczny, godny opowiedzenia o nim na tym odcinku, przedstawienia go, jest trójząb, jaki dzierżył Yunpai. Za jego pomocą mógł on władać morzem. Mógł sterować falami, przypływami morskimi, także niewątpliwie niesamowicie potężny artefakt i taki, który jak najbardziej może się znaleźć na tej liście, powinien i się właśnie na niej też znajduje. Mieliśmy elficką boginię Elin, mamy też pana mórz Ragnosa. I posiada też jego statua, nie on sam, również magiczne kryształy, które pozwalały strzelać potężną wiązką we wrogów. I kryształy te jak najbardziej są magicznymi artefaktami, gdyż za ich pomocą można było właśnie wystrzeliwywać potężne pociski we wrogów, eliminując ich bez problemu. No ale oczywiście kryształ ten musiał się najpierw naładować. Także tutaj też coś za coś, nie można było cały czas tym strzelać. Dalej mamy takie miejsce, właściwie taką rzecz, którą powinienem umieścić w tym pierwszym odcinku, gdzie mieliśmy te wielkogabarytowe artefakty. Tutaj może nie artefakt, ale też takie magiczne w sumie, magiczny przedmiot, tak, bo są to drzwi do Lori. Jest to oczywiście nawiązanie do bramy Mori z Władcy Pierścieni. Tam też mieliśmy taką magiczną bramę, trzeba było powiedzieć hasło. Po elficku przyjaciel, Melon. Gandalf główkował się, trudził, żeby to hasło odgadnąć, ale ostatecznie z pomocą jednego ze swoich kompanów je odgadł. No i tutaj mamy nawiązanie właśnie w Kingdom Rush Frontiers do Mori w postaci Lori, także przekręcona trochę ta nazwa. Też magiczna brama, nie wiemy, jakie jest do niej hasło, ale podejrzewam, że też miała takie właściwości jak ta brama, na której była wzorowana.
Dalej mamy po prostu magiczne artefakty. Są to artefakty, które po prostu musimy znaleźć na jednej z map w pierwszym elfickim mieście w Kingdom Rush Origins. Mamy tutaj jakąś tajemniczą księgę magiczną, charakterystyczną spiczastą czapkę czarodzieja i latającą miotłę. Taki easter egg, ale nadal są to magiczne artefakty, także umieściłem je na tej liście. Pozostajemy w Kingdom Rush Origins i tutaj mamy magiczne czaszki. Jak widzimy, chociażby jedna z nich znajduje się przy tronie samego Brama Beheadera. Czaszki te przypominają mi kryształową czaszkę z Indiana Jonesa i prawdopodobnie też do nich nawiązują. I mamy trzy takie czaszki i też umieściłem je właśnie na tej liście. Kolejny artefakt, no i jest to taki easter egg w Kingdom Rush Vengeance, ale no niewątpliwie z racji, że sama istota jest magiczna, to nie mogło się obejść, żeby tutaj nie umieścić tych właśnie elementów. A mianowicie są to kości Bonharta. Kości Bonharta możemy pozbierać, kości takie jak chociażby czaszka, na jednej z mapek w Kingdom Rush Vengeance i pojawi nam się wtedy nad mapą cień Bonharta, zyskamy achievement, zyskamy osiągnięcie. No i Bonhart oczywiście to nieumarły smok, niegdyś smok Faustus, smoczy mag swoją drogą, także użytkownik magii jak najbardziej. Bardzo potężny zresztą. No i tutaj mamy właśnie jego kości, które też były przepełnione magią. No tutaj akurat taką mroczną, no bo on był takim jakby smoczym liszem, można by było powiedzieć, ponieważ potrafił przywołać nieumarłych na pole bitwy, czy też jakieś takie zdolności używać związane z taką plagą i zarazą. Pozostajemy w Kingdom Rush Vengeance i podobna sytuacja, zbroja Lorda Blackburna. Lord Blackburn był oczywiście upadłym rycerzem, jednym z bossów w Kingdom Rush 1 na jednym z dodatkowych etapów i mamy fragmenty jego zbroi po tym, jak został pokonany na jednej z map z Kingdom Rush Vengeance, które oczywiście możemy pozbierać. No była to niewątpliwie istota magiczna, był to byt magiczny, więc i zbroja nadal jest taka przepełniona trochę tą resztkami tej magii, więc można to uznać jako magiczny artefakt. Kolejnym artefaktem jest kolejny rodzaj broni, młot Malika Hammerfury'ego. No i ten młot trochę jest podobny do młotu Thora, ponieważ też potrafi on używać piorunów. Malik był bardzo potężnym wojownikiem, poznajemy go najpierw w Kingdom Rush 1, powraca w Kingdom Rush Origins, gdzie jest właśnie pokazany jako młodsza wersja samego siebie, jest jednym z niewolników w kamieniołomie Brama Beheadera, możemy go uwolnić, możemy Malikowi pomóc i wtedy z nieba spada ten młot, który był mu przeznaczony i którego posiadaczem się stał i za pomocą którego walczy.
I potrafi też on używać innych zdolności, takich chociażby takie lekkie trzęsienie ziemi, bym tak to nazwał. Potrafi on po prostu uderzyć mocno dość w ziemię, powodując właśnie takie trzęsienie, że zadaje ono obrażenia wrogom. Jest to taka zdolność, co mamy z kolei na Maliku w jedynce, jeśli używamy tego bohatera. Sam Malik oczywiście powraca w Kingdom Rush Vengeance, gdzie mamy w DLC Hammerhold przedstawionego Malika jako przywódcę Hammerhold. Tutaj natomiast dzierży, jak on się nie mylę, młot wieków już, który w jakiś sposób odzyskał. Także tutaj nie jest to ten młot, który mieliśmy wcześniej. No i jeśli chodzi o takie artefakty, które miałem tutaj dodać, no to chyba wszystko, co miałem do powiedzenia, ale jeśli coś pominąłem waszym zdaniem, jeśli coś powinienem dodać i wymagana jest trzecia część o magicznych artefaktach, no to komentarze, sekcja komentarzy jest do waszej dyspozycji. Ja chętnie poczytam, przepraszam, i dodam to oczywiście i zrobimy ten ostatni odcinek już wtedy, gdzie zgromadzę te wszystkie wasze pomysły i te brakujące artefakty jeszcze omówię i po prostu taka dodatkowa lista jeszcze tych artefaktów powstanie. A tutaj jeszcze dodam taką dodatkową informację, ciekawostkę. Co do samego Malika, otrzymałem w komentarzach bardzo ciekawą teorię na temat tej postaci, której prawdopodobnie w bliżej nieokreślonej przyszłości się przyjrzę w serii Kingdom Rush Teorie. Także tutaj taki delikatny spoiler. Jak ktoś czyta uważnie komentarze, no to pewnie wie, o co chodzi, a jak nie, no to będzie miał po prostu niespodziankę. Natomiast jeśli chodzi o magiczne artefakty w świecie Kingdoma, w tym odcinku nie mam więcej nic do dodania. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego materiału, za wysłuchanie mnie. Mam nadzieję, że Wam się on podobał. Słyszymy się w kolejnych odcinkach na tym kanale. Trzymajcie się, do usłyszenia, no i cześć!